Cześć kochani, Marek Malec z tej strony z Bestpalm kropka p l. Jest w tej chwili dwudziestego piątego stycznia. Zobaczymy, kiedy ja to, kiedy ja to puszczę, ale już chcę tu wam coś nagrać, bo straszna zaraza wdała mi się w gloriozy. Zaraz to pokażę. Zimy nie ma, było minus pięć stopni, nie ma żadnych mrozów, nawet nie jest jakoś mega wilgotno, bo nie ma opadów deszczu, nie ma opadów śniegu. Jak widać, jest dosyć ładna pogoda od jakiegoś czasu i do tej pory, a coś zaatakowało coś. No widać, że to jest choroba grzybowa. Zaraz pokażę. Patrzcie, jak bardzo zainfekowane są liście juki gloriozy. Te tutaj jeszcze się trzymają dobrze, ale to wszystko jest do wycięcia, żeby ta zaraza się nie rozeszła. Tutaj na przykład nie ma w ogóle. Tutaj jest spoko, też widać, ale na ileś liści to jest po prostu do wycięcia. Tak samo na juce gloriozie wariegacie. No to jest po prostu jeden wielki grzyb. I teraz pytanie, dlaczego tak się stało? Przecież, tak jak mówię, no ja już nie mówię o wilgoci, ale mrozu żadnego nie było. No minus pięć stopni, zresztą widać, że to nie ma nic wspólnego z mrozem, tak? To są normalnie jakieś plamy grzybowe. Te wszystkie liście są do obcięcia. Zrobię to jak najszybciej, żeby to się gdzieś nie rozlazło. Wszystkie inne rośliny normalnie, super, pięknie. Nawet zobaczcie, oleander. Oleander wygląda po prostu zjawiskowo, zjawiskowo w Polsce w styczniu. Jakie piękne ma liście. Bardzo ładne. Juka aloifolia to samo. A tu gdzieś w tym miejscu coś się zadziało. To samo rostrata. No nic się nie dzieje kompletnie. A tutaj ewidentnie coś je zaatakowało. Także będę się brał za e, sekator czy za e, jakieś nożyce, żeby to e, jak najszybciej przyciąć, żeby się tego pozbyć, bo nie chciałbym, żeby mi takie coś wykończyło roślinę, która już rośnie tu wiele lat i jest <laughs> naprawdę, naprawdę piękna. Także na wszystko trzeba uważać. Także biorę jakieś nożyce, przytnę i pokażę wam, jak to wygląda po przycięciu i ile tych liści, ile tych liści straciła. Na pewno bardzo, bardzo dużo. No i zastanawiam się, czy czymś tego nie popryskać mimo wszystko. Jaki macie pomysł? Jeżeli ktoś ma jakiś bardzo dobry, sprawdzony środek na coś takiego, to możecie mi napisać w komentarzu, jeżeli ktoś wie, czym fajnie można to zaradzić. Zaraz będę przycinał i nagram, jak to teraz wygląda po przycięciu.
Taka góra liści została obcięta. Na pewno jest ponad sto, jak nie więcej, bo to jest po prostu no cała kupa liści. Tak to teraz wygląda. Jeszcze wszystko nie jest przycięte, bo tu jeszcze dalej są takie fragmenty. E, jutro może dokończę dzieła. W tej chwili tak to jest poprzycinane. Najważniejsze jest, żeby ocalić roślinę, tak? E, to samo tutaj, ile było liści, a ile nie ma. E, zdarzały się, to jest normalne na juce gloriozie, takie grzyby po, po zimie, tak? Ale teraz nie jest po zimie. Mamy, co mamy? dwudziestego, dwudziestego stycznia, stycznia, tak? Więc no to do końca zimy jest powiedzmy jeszcze dwa miesiące. Dlatego się e, lekko obawiam, e, co tu będzie, jak to, jak to będzie, jak to się wydarzy. Tutaj już zostały w zasadzie takie e, większość dobrych, chociaż jeszcze coś gdzieś można by pewnie przyciąć. Teraz tą całą kupę trzeba gdzieś zebrać i spalić, żeby zaraza gdzieś się nie rozprzestrzeniała. I tutaj mamy, no ta już też wygląda lepiej, te fragmenty, aczkolwiek niektóre też trzeba, e, trzeba zdecydowanie przyciąć. Zobaczymy. Coraz bardziej teraz tu widać pnie e, tej gloriozy. E, wyglądają one zjawiskowo. Pnie są dotykałem twarde, silne, nie ma żadnych objawów, że tak powiem, zgnilizny, żeby one gdzieś były jakieś miękkie, miały, nie wiem, ochotę odpaść albo coś. E, także wszystko się rzuciło na liście. Nie wiem za cholerę z jakiego powodu. Tak jak mówię, no tak jak wszyscy wiecie, zima póki co jest bardzo łagodna. To jest ciekawe, że łagodniejsza zima, a gorszy efekt. I to jeszcze, żeby tu jakoś lało czy coś. No, lało co prawda na jesień, bo była u mnie powódź. Może to jest przyczyna. Może to jest przyczyna, że właśnie przecież u mnie na jesień była bardzo duża powódź. Tydzień padał deszcz w zasadzie bez przerwy. O tym nie pomyślałem. Może to. Może to gdzieś w ziemi się za, zalęgło, że tak powiem, od tej wilgoci. No i teraz tak to wygląda. Ale przecież się nie przejmujemy. O, aż mi się czapeczka przekrzywiła od tej pracy. E, tylko działamy. E, no jak coś się stanie, no to trudno. Takie jest życie, tak? To jest hobby. Oczywiście łzy będą lecieć, ale wierzę mimo wszystko, że będzie, mm, że będzie dobrze, tak? No to jest hobby, o to trzeba bardzo dbać. To tak jak ktoś ma psy, koty czy konie, to tak samo może coś zachorować. Może nawet umrzeć w najgorszym wypadku, jeżeli mówimy o, o, zwierzę, o zwierzętach. Tak samo z roślinami. Tak samo mogą umrzeć, jeżeli coś się zaatakuje. Teraz nawet nie za bardzo nawet jakby czym pryskać, bo jest po prostu zima, jest za zimno, tak?
I taki tutaj jest z tym, z tym problemik. Tak to wygląda na tą chwilę. Będę zdawał relację, co się będzie dalej działo. Tak jest to wszystko przycięte. Trzymajcie kciuki. Dajcie znać, czy u Was też coś takiego na gloriozie się pojawiło. Może, a może przyjrzyjcie się, bo, bo ja też bym się nie przyjrzał, bo to wszystko z daleka super wygląda, tak? Nie było widać żadnych, żadnych symptomów, ale jak podszedłem, mówię, co jest grane, tak? I jednak mam nadzieję, że będzie dobrze, jestem dobrej myśli i tyle. Trzymajcie się, cześć!